Cześć, nazywam się Krzysiek, jestem pracownikiem Lubelskiego Węgla Bogdanka, oddziału MS-3. Jestem laureatem programu Aktywni w Bogdance. Moja pasja to spawanie. Pasja się wzięła stąd, że 13 około lat temu, zakupując jakieś elementy stalowe, doszedłem tak do wniosku, że czemu by samemu nie spróbować takiego czegoś zrobić. W tych 13 latach, których zajmuję się spawaniem, pospawane zostały niejednokrotnie dla rodziny stoliki, ławy, paleniska, grille, czy też małe ozdobne rzeczy dla mojego syna. Dziękuję Lubelskiemu Węglowi Bogdanka za wsparcie w dofinansowaniu tego oto sprzętu. Jest to spawarka MIG-MAG, którą wykonuję większość teraz moich prac. Bardzo mi to ułatwia pracę. Powstanie z tego palenisko do ogniska takiego, powiedzmy, ogrodowego. Będą tutaj jeszcze nogi i zostanie pomalowane na kolor czarny, żaroodporny. To jest palenisko w trakcie wykonywania. Całość efektu końcowego zajmuje mi ładnych kilka dni, dlatego chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda gotowe. To już jest gotowe palenisko, przy którym można piec pyszne kiełbaski. Ja już dziękuję Wam za uwagę i wracam do swoich zajęć. Hej!